The time is now. Are we ready now?
Cześć wszystkim, ja jestem Lorri, a wy oglądacie najnowsze informacje z gry Star Stable. Na festiwalu w Forcie Pinta mogliśmy zauważyć Alonza, który mówił bardzo ciekawe zdania. Projekt do oczyszczenia drogi do północnego Mistfall już prawie ukończony. Najwyraźniej żaden strażnik od wielu lat nie zapuszczał się na północ, więc nasze mapy są całkowicie nieprzydatne. Ciekawe, co nas czeka na północy. Z północnej dziczy wychodzi czasami pewien staruszek, ale nie mam pojęcia, jak przechodzi przez przełęcz. Rozmawiałam z Violet na temat tego, czy powiedzieć mu o tym, że chodzi tam bez pozwolenia, ale chyba jest w tych lasach dłużej niż strażnicy, którzy je chronią, a dodatkowo wydaje się nieszkodliwy. Ale co on opowiada za historię o dzikich koniach? Staruszek ma niezłą wyobraźnię. Jak z tekstu wynika, Alonso mówi nam o północnym Mistfall, który znany jest dla nas jako Góry Jora. Opowiada on również o staruszku, który prawdopodobnie mieszka właśnie w tych górach. Tak naprawdę wiele to nam nie mówi, ale na pewno dowiemy się o tym w przyszłości. Ale chwila, oczywiście nie mogło zabraknąć koncept artów. Podkreślam, że są to koncept arty, które w grze mogą wyglądać kompletnie inaczej albo w ogóle nie pojawić się w grze. Pojawił się również koncept art pewnego konika, który ma wpięte we włosy jakieś zielone listki. Myślę, że ten konik będzie dostępny wtedy, kiedy SSO doda właśnie Górę Jora. Jeżeli chodzi o moją opinię, to bardzo mi się podoba i chciałabym już teraz go kupić. Niedawno na YouTubie Star Stable Spoilers pojawił się filmik dotyczący zmian, które nastąpiły w górach Jora przez ostatnie kilka miesięcy. Ja wstawię Wam fragment filmiku. Link do całego filmiku macie w opisie, także gdybyście chcieli zobaczyć ten filmik cały, to zapraszam Was do opisu i tam macie linczek.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. We don't need swords, don't need knives, need no bullets and no fire. Don't need guns, don't need pride, and no weapons to take on this fight. Just need each other, don't know how. Come hell or high water, the time is now. Only love could save the world. Oh, it takes courage to love It all. The time is now. We're ready now. Oh, the time is now. And we will survive. Oh, because we're sisters, we're fighters, we're riders of the soul. The time is now. And we will survive. Oh, the time is now. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Na pewno zastanawia Was, kiedy ten teren będzie dostępny dla graczy. I uśmiechając się do ekranu, mogę Wam z przyjemnością powiedzieć, że teren ten będzie dostępny, uwaga, uwaga, od 22 września 2021 roku. Ale nie będzie on dostępny od razu cały, gdyż prawdopodobnie SSO podzieli ten teren na kilka części i będzie dodawać je co może kilka miesięcy. I oto dzień, na który wszyscy czekali. Tak! SSO potwierdziło, że za niedługo nasza ukochana gra o konikach pojawi się na telefonach komórkowych. Ale, bo zawsze musi być jakieś ale, tylko i wyłącznie ludzie z Australii mogą zobaczyć wersję beta. <laughs> Tak, dokładnie tak. Zawiodłam się na tobie, SSO. Ale dobra, nie komentujmy tego. <laughs> Przejdźmy dalej. Przynajmniej tak jak oczywiście zrozumiałam. Również dowiedziałam się, że SSO niestety nie zna konkretnej daty wydania Star Stable Mobile. Czyli tak naprawdę nie pozostaje nam nic innego, jak czekać na kolejne informacje. Na razie wersja beta jest dostępna tylko i wyłącznie na iPhone'ach, oczywiście tak jak wcześniej wspomniałam, tylko w Australii. Tak naprawdę SSO nawet nie wie, czy Star Stable Mobile wejdzie na Androidy, ale pewnie wejdzie, tylko że myślę, że będzie to gdzieś w odległej przyszłości, ale oczywiście nie jestem jasnowidzem, więc też nie wiem, czy tak będzie na pewno, ale jestem nawet pewna, że kiedyś dodadzą właśnie Star Stable Mobile na Androidy. Także myślę, że jeżeli macie tego Androida, to myślę, że jakoś jak będzie w Polsce oczywiście ta wersja beta dostępna, to myślę, że będziecie mogli grać. Przynajmniej mam taką nadzieję.
W międzyczasie Breaking Newsów, który pojawił się na oficjalnym kanale SSO, pojawił się kod, który pojawia Ci się właśnie teraz na ekranie. Myślę, że ta bluzeczka z tego kodu nie jest jakaś nadzwyczajna, ale oczywiście wstawiam Wam obrazek tej właśnie bluzeczki, żebyście mogli zobaczyć albo ją właśnie ocenić. Moim zdaniem nie jest jakaś mega i nawet nie wiem, czy ktoś będzie ją nosić, ale oczywiście Wam tutaj wstawiam kod. Możecie wiedzieć albo i też nie, że niedługo zbliża się Halloween. W tym roku, muszę przyznać, SSO szykuje coś mega śnego. Na ich Instagramie pojawiły się krótkie animacje Idrisa, który prawdopodobnie coś czaruje tymi swoimi rączkami. Szczerze nie wiem, co to może być, ale to na pewno ma związek z nadchodzącym Halloween. Jeżeli Wy macie pomysły, piszcie oczywiście w komentarzach.
Ale chwila, to nie koniec! Na festiwalu w Forcie Pinta pojawił się również James, który mówił o Halloween w Forcie Pinta. Tłumaczył nam, że zrobi jakiegoś ducha Jarla. Niestety zdjęcia tej rozmowy nie mam, za co bardzo przepraszam, ale myślę, że jest to spoiler dotyczący właśnie Halloween, więc możecie również pisać w komentarzach, jeżeli wy myślicie, że jest to właśnie spoiler z tym duchem Jarla, bo jeżeli byłoby to tak, że to jest prawda i że tak będzie, to mega będzie fajnie. Kurczę, nie mogę nic powiedzieć. No i będę z niecierpliwością oczekiwać właśnie tego Halloween. Tą środę pojawi się aktualizacja dotycząca już 9. urodzin naszej ukochanej gry. Oczywiście, jeżeli chodzi o zestaw, nie mogło zabraknąć kreatywności ze strony SSO. Zestaw, który pojawia Wam się na ekranie, dostaniemy prawdopodobnie za zbieranie podków urodzinowych na Jorvik. Zestaw jest w kolorze niebiesko-różowym. Bardzo podoba mi się sprzęt dla konia w tych kolorach. A tylko spójrzcie na te cudowne ochraniacze, no Boże, to jest takie piękne. Ale to nie wszystko. No bo skoro urodziny, no to różowego balonika do torby zabraknąć nie mogło, co nie? Ale chwila, czy mi się zdawało? Czy on przypadkiem przed chwilą się nie ruszał? Na Instagramie Star Stable Spoilers pojawiło się ciekawe zdjęcie dotyczące budowania najprawdopodobniej stajni. Tak, nie przesłyszeliście się. Przez wiele lat ludzie marzyli o takiej funkcji i wreszcie SSO planuje to zrobić. Maiken Haikon, mam nadzieję, że dobrze przeczytałam, udostępniła najwyraźniejsze zdjęcie tej funkcji. Widać tam 7 górnych okienek. Pierwsze okno przedstawia krzesło, czyli najprawdopodobniej w tym katalogu będą meble. Drugie okno obraz, czyli pewnie jakieś dekoracje. Trzeci przycisk wtyczkę do gniazdka, czyli coś z elektryką. Nie wiem, co to może być, ale może jakiś telefon albo laptop. Następne okienko to jakaś łapa jakiegoś zwierzątka. Myślę, że będziemy mogli w stajni umieścić jakieś nasze zwierzątko. Moim zdaniem byłoby to mega słodkie i ładne, gdyby coś takiego właśnie zrobili. Kolejny przycisk przedstawia żarówkę, czyli pewnie jakieś oświetlenie dla stajni. Przedostatnie okienko przedstawia podkowy, czyli coś z końmi, ale szczerze nie wiem, co to mogłoby być dokładnie.
Czas teraz na ostatni przycisk, który ukazuje okna i drzwi. Myślę, że każdy domyśla się, co to by mogło być. Pewnie będziemy mogli zmieniać jakieś okna, albo w ogóle dodawać okna, albo też będziemy mogli zmieniać jakieś drzwi. Z niecierpliwością oczywiście oczekuję na taką funkcję i myślę, że Wy też byście chętnie zobaczyli tą funkcję. Więc takim i oto sposobem dotarliśmy do końca naszych najnowszych informacji. Jeżeli jesteś dobrym człowiekiem, zostaw subskrypcję, żeby być online na temat najnowszych spoilerów z naszej gry. Ja się z Wami żegnam i życzę Wam miłego dzionka.
The time is now. Ready now. Oh.